Za pomocą funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO z niedokładnym dopasowaniem chciałabym wynikom testów dla wyników testów studentów chciałabym wpisać im oceny, przypisać oceny zgodnie z daną punktacją. Punkty znajdują się w kolumnie F i G. Punkty są posortowane od najmniejszych do największych. No i odpowiednio w kolumnie H i I są oceny, jedna liczbowo, druga słownie. Na początek w kolumnie C chciałabym przepisać ocenę liczbową. Wstawiam funkcję WYSZUKAJ.PIONOWO, czyli zaczynam od wpisywania równa się, WYSZUKAJ.PIONOWO. W momencie, kiedy zacznę wypisywać funkcję, w Excelu, począwszy od wersji dwa tysiące siedem, zaczyna pojawić mi się podpowiedź. Ma być to funkcja WYSZUKAJ.PIONOWO, więc strzałkami mogę przejść na tą funkcję, tabulatorem mogę dopełnić. I teraz, żeby pojawiło się okno funkcji, mogę albo kliknąć F X, albo skrót klawiaturowy Shift F trzy. Mam okno funkcji, w którym łatwiej będzie mi wypełniać. I tak, szuka na wartość. Czego ja szukam? No ja szukam wyniku testu dziesięć, bo zgodnie z tym wynikiem, gdy znajdę ten wynik w mojej tabelce niebieskiej, to będę mogła przypisać mu ocenę, więc szukam wyniku liczby dziesięć. Szukam w tabeli tablicy od komórki F trzy aż do komórki I osiem. Ważne jest, że ta rzecz, której szukam, czyli ten mój wynik, ta liczba dziesięć, ona powinna być wyszukiwana w pierwszej kolumnie mojej tabeli, czyli w tej, w tej tutaj punktacji. Czyli tabela, tablica od F trzy aż do I osiem. Numer indeksu kolumny. Z której kolumny ja bym chciała wypisać wynik, z której kolumny z tych od F aż do I, czyli F jest pierwszą kolumną, G byłaby drugą kolumną, H trzecią, I czwartą, z której z tych kolumn chciałabym wypisać wynik, gdy znajdę moją liczbę dziesięć. No chcielibyśmy przepisać ocenę liczbowo, więc wpiszę sobie liczbę trzy. Przeszukiwany zakres. Ponieważ liczby dziesięć ja tutaj nie znajdę w pierwszej kolumnie, nie ma tutaj liczby dziesięć, po prostu są liczby rosnące, natomiast nie znajdę w nich liczby dziesięć, ja wpiszę sobie dopasowanie niedokładne, czyli dopasowanie niedokładne, to znaczy wpiszę tutaj jedynkę albo słowo prawdę, ewentualnie mogę pominąć wartość, to też będzie znaczyło dopasowanie niedokładne. I to oznacza tyle, że jeżeli mam posortowaną pierwszą kolumnę, czyli posortowane dane według pierwszej kolumny, to Excel co robi? Szuka naszej wartości liczby dziesięć, począwszy od pierwszego wiersza. Szuka, patrzy na zero, no zero to jest za mało, przechodzi dalej, patrzy trzydzieści, trzydzieści jest już za dużo, więc przepisuje mi wartość z poprzedniego wiersza, czyli liczbę dwa zero. OK.
Przeciągam. No niestety wyszły mi błędy, a dlaczego? No spójrzmy sobie, w drugiej kolumnie klikam, patrzę, no już wyszukuję w złej tabeli. Tak, tabelę powinnam zablokować, ponieważ będę kopiować ją dla innych studentów, więc escape'em wychodzę z tej drugiej komórki, przechodzę z powrotem do pierwszego wyniku, klikam F X, żeby pojawiło mi się okno funkcji i moją tabelę, tablicę klawiszem F cztery tabelę, tablicę mogę zablokować, przez co przy kopiowaniu danej formuły do innych komórek ta tabela nie będzie, nie będą zmieniać się adresy tej tabeli. OK, przeciągam. Teraz już mam oceny dla wszystkich osób. Gdybym chciała, mogę wyświetlić je w formacie liczbowe, czyli prawy przycisk formatuj komórki albo kontrol jeden, format liczbowy z jednym miejscem dziesiętnym. I mam wypisane oceny dla poszczególnych studentów. Przykładowo liczba sześćdziesiąt osiem, jak jest to wyszukiwane. Patrzymy, zero jest za mało, lecimy dalej, trzydzieści za mało, idziemy dalej, pięćdziesiąt za mało, idziemy dalej, sześćdziesiąt za mało, przechodzimy dalej, siedemdziesiąt to już jest za dużo, więc cofamy się i przepisujemy ocenę cztery zero. Analogicznie wypiszemy ocenę słownie, czyli wstawimy funkcję wyszukaj pionowo. Szukam albo wyniku testu, albo oceny. No i w zależności od tego, co teraz będę szukać, to taką tabelkę bym musiała zaznaczyć. Ja wyszukam sobie teraz może oceny. Wyszukuję oceny dwa zero, więc tym razem moją tabelą tablicą będzie tabela z kolumnami H i I. Dlaczego? Bo w pierwszej kolumnie mojej tabeli tablicy, z której wyszukuję, musi być to, czego szukam, więc ta liczba dwa zero, ta ocena dwa zero, to jest właśnie, ona jest umieszczona w kolumnie H, czyli w pierwszej kolumnie mojej tabeli. Dlatego właśnie zaznaczam od H trzy do I osiem. Blokuję sobie ten zakres klawiszem F cztery, gdyż będę kopiować formułę na inne komórki i uzupełniam funkcję dalej. Trzeci argument to numer indeksu kolumny. Tutaj wpisuję, z której kolumny chcę wypisać wynik. Pierwszą kolumną jest kolumna z oceną liczbową, druga kolumna to ocena słownie, więc z drugiej kolumny przepisuję. I teraz mogę znaleźć, czy szukam dokładnie, czy niedokładnie. W tym momencie mogę przeszukać już dokładnie, bo te wszystkie oceny, które tutaj przypisaliśmy, ja je znajdę, więc mogę znaleźć przeszukiwany zakres, mogę wpisać zarówno zero, jak i jeden, obie będą rzeczy poprawne, natomiast zero, czyli dokładne dopasowanie, dokładnie chcę znaleźć tą ocenę, jak ją znajdę, to chcę przepisać wynik słownie. OK, przeciągam i otrzymuję wyniki dla wszystkich osób.